Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej prezydenta Warszawy i kandydata na prezydenta Polski Rafała Trzaskowskiego, no oraz dzisiejszych bohaterek, ale o tym już więcej powie pan prezydent.
Dzień dobry Państwu. Zapraszam dzisiaj na konferencję prasową z panią Barbarą, bo pani Basia mnie dzisiaj przytuliła jak swojego wnuczka, a dzisiaj, drodzy Państwo, jest Dzień Babci. W związku z tym dla wszystkich babć w całej Polsce wszystkiego najlepszego. Bez was byśmy się nie obyli, drogie panie. I jeden apel do wszystkich. Pamiętajcie, drodzy Państwo, zadzwońcie dzisiaj do swojej babci, bo dzisiaj jest ten dzień. Drodzy Państwo, bardzo się cieszę, że jestem w Białogardzie, bo właśnie spotkałem się z naszymi seniorami. Chociaż energii mają tyle, że więcej niż ja, więc bardzo się z tego cieszę. No i wspólnie oczywiście dyskutowaliśmy o Polsce, ale również dyskutowaliśmy o tym, co można zrobić dla seniorów. My w Warszawie staramy się jak możemy, dlatego że bez naszych seniorów byśmy sobie nie dali rady. Większość z nich jest naprawdę super aktywna, niektórzy potrzebują wsparcia. Dlatego też budujemy coś, z czego jestem specjalnie dumny, międzypokoleniowe domy, w których spotykają się właśnie nasi seniorzy w tych domach aktywności z młodymi ludźmi, czasami z dziećmi, z młodzieżą, wymieniają doświadczenia. Młodzi ludzie uczą się od seniorów, a czasami seniorzy mogą się czegoś nauczyć od młodych ludzi, dlatego że na przykład w tych ośrodkach aktywności proponujemy specjalne kursy umiejętności cyfrowych, dlatego że my wszyscy możemy się nauczyć czegoś nowego, jeżeli chodzi o umiejętności cyfrowe. I właśnie młodzi ludzie, młodzież czasami nam może w tym doradzić. Bardzo się z tego cieszę, że takie domy w Warszawie powstają, ale robimy mnóstwo innych rzeczy, dlatego że oprócz tej edukacji, oprócz właśnie tej wymiany międzypokoleniowej wprowadziłem specjalny program, który się nazywa Złota Rączka, tak żeby każdy senior mógł zadzwonić w razie czego i uzyskać taką podstawową pomoc w domu, bo z tych naszych rozmów w Warszawie wynikało, że właśnie to jest potrzebne. Wspieramy oczywiście wszystkie nasze cudowne kluby seniora, które są niesłychanie aktywne i właściwie gdziekolwiek jestem w Polsce, to jak się spotykam z seniorami i z seniorkami, to oni mi właśnie opowiadają o tym, ile tam się fantastycznych rzeczy dzieje. Oczywiście również uniwersytety trzeciego wieku, dlatego że, jak powiedział klasyk, uczyć się trzeba całe życie. Ja się też ciągle uczę i wszyscy powinniśmy. W związku z tym to jest na pewno bardzo dobra inicjatywa. I drodzy Państwo, tych programów wsparcia jest całe mnóstwo. Organizujemy olimpiadę senioralną. Naprawdę niektórzy nie zdają sobie sprawy, jaką krzepę mamy w naszych seniorach. Oni często uzyskują lepsze wyniki niż nie jeden młodziak. Także wszystkim polecam, bo ta aktywizacja jest dla nas wszystkich bardzo ważna. Oczywiście pomagamy też seniorom, którzy pomagają, wymagają już bardziej poważnego wsparcia. Również tego typu inicjatywy wspieram ja i wspierają właściwie wszyscy sam, samorządowcy.
I drodzy Państwo, jak się zastanawiamy, co możemy razem dla seniorów zrobić, mnóstwo, ale jedna rzecz chyba najważniejsza, dlatego że w każdej gminie mamy szkołę. Bardzo często jest tak, że ta szkoła po godzinie siedemnastej już nie funkcjonuje, drzwi są zamknięte, a przecież każda z takich szkół mogłaby służyć naszym seniorom. I stąd pomysł na program Szkoła dla Seniora. E, moje koleżanki w rządzie, zainspirowane tym, co ja robię w Warszawie, zainspirowane tym, co robią inni samorządowcy, Barbara Nowacka, Paweł Olszewski, wprowadzili taki pilotażowy program, ale ja bym chciał, żeby ten program obowiązywał w całej Polsce. Szkoła dla seniora po godzinie siedemnastej, seniorzy mogliby korzystać z naszych szkół i tam mogłyby być organizowane dla nich zajęcia, właśnie choćby z kompetencji cyfrowych, ale znowu to oferuje fantastyczną możliwość spotkania się z młodymi ludźmi, spotkania się z uczniami, gdzie uczniowie mogliby posłuchać ciekawych opowieści, dowiedzieć się i nauczyć się czegoś od naszych seniorów, a naprawdę to jest coś nieprawdopodobnego. Ja obserwuję naszych powstańców warszawskich, którym zorganizowaliśmy takie specjalne centrum i tam przychodzi młodzież i wychodzi stamtąd z wypiekami na twarzy, bo tyle się jest w stanie dowiedzieć o historii, o postawach ludzkich i przede wszystkim, drodzy Państwo, to co najważniejsze, spotyka tam prawdziwe autorytety. Prawdziwe autorytety, dzięki którym można zmienić swoje postępowanie, dowiedzieć się czegoś, poradzić, bo przecież to też bardzo ważne. A seniorzy od młodych ludzi też się mogą sporo nauczyć. No choćby właśnie tych umiejętności cyfrowych, albo na przykład czym się różni TikTok od Instagrama i potem wiedzieć, jak się komunikować ze swoimi wnuczkami. Jedną z najbardziej wzruszających historii, drodzy Państwo, którą wam opowiem na koniec, to jest to, że jak się mówi o umiejętnościach cyfrowych, to wszyscy zamykają oczy, ale jak się mówi o konkretach, to wszyscy widzą, o co chodzi. Jak widziałem, jak dwie seniorki, dwie cudowne babcie, nauczone tego, jak się posługiwać Skype'em, po raz pierwszy się dodzwoniły do swoich wnuczków w Kanadzie. I to było tak niesamowicie wzruszające. I one potem mówią, dziękujemy, nauczyłyśmy się czegoś nowego, dzięki temu rozmawiamy codziennie z wnuczkami w Kanadzie. I jest super, o to dokładnie chodzi. Także drodzy Państwo, jeszcze raz dzisiaj za pośrednictwem mediów wszystkiego dobrego dla naszych ukochanych babć i nie zapominajcie o swojej babci, bo to dzisiaj najważniejsze. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy. Mamy czas na kilka pytań.
I dziękuję.
Dzień dobry, Natalia Madejska.
Też.
Poczekam może chwilkę. Tak, już możemy. Dzień dobry, Natalia Madejska, T V N dwadzieścia cztery. Tutaj jesteśmy, tak, z tej strony wszyscy czekamy na zadanie pytań.
Tu, przepraszam. Tak jest.
Chciałabym zapytać, w jaki sposób jako prezydent Rzeczpospolitej widziałby pan relacje z Donaldem Trumpem oraz z jego administracją oraz w jaki sposób ocenia pan te pierwsze decyzje Donalda Trumpa, a także te jego pierwsze zapowiedzi. Jako jeden z przykładów podam na przykład zapowiedź podwyżki cła na towary importowane z Unii Europejskiej. Dziękuję.
Drodzy Państwo, no ja widziałem bardzo różne reakcje na to, co powiedział wczoraj Trump i widziałem mnóstwo emocji. I tych bardzo pozytywnych, i tych bardzo negatywnych. A ja uważam, że mniej emocji, a więcej rozsądku, dlatego że naszym zadaniem, moim zadaniem jest przyglądanie się dokładnie propozycjom Donalda Trumpa i zadbanie o to, żeby brany był pod uwagę polski interes. Dlatego że dobry prezydent Rzeczpospolitej to ktoś, kto umie nawiązywać relacje. Ja jestem przekonany, że takie relacje z Donaldem Trumpem bym nawiązał dosyć szybko, bo od wielu lat rozmawiam z politykami z jego otoczenia. Zapraszaliśmy też polityków republikańskich, tych, którzy doradzają politykom republikańskim, choćby na kampus Polska Przyszłości, żeby właśnie rozmawiać o tym, co nam się opłaca, żeby przez ten pryzmat patrzeć na to, co prezydent Trump mówi, ale co najważniejsze, co zrobi. I oczywiście musimy też dbać o to, żeby nie było żadnej dyskryminacji, żeby właśnie mu mówić, że akurat handel pomiędzy Europą a Stanami Zjednoczonymi wszystkim się opłaca, żeby przekonywać go również do widzenia kwestii bezpieczeństwa przez nasz pryzmat. W momencie, kiedy przyjechali e, współpracownicy Donalda Trumpa, czy kiedy rozmawiam z jego współpracownikami, to właśnie o tym mówię. O tym, że na przykład trzeba wspierać Ukrainę i że e, Trump nie powinien pozwolić na jakiekolwiek zakończenie tego konfliktu, które mogłoby osłabić Stany Zjednoczone. O tym powinniśmy rozmawiać. Także, drodzy Państwo, mniej emocji, a więcej rozsądku i po prostu walki o to, żeby to wszystko, co Trump robi, nam się opłacało. Przekonywania go do tego. To jest naprawdę dużo lepsze niż próba wejścia na jego spotkanie bez zaproszenia. Po prostu skuteczność.
I jeszcze jedno pytanie ode mnie. Wraca sprawa finansowania Prawa i Sprawiedliwości. Dzisiaj tym tematem ma się zajmować Izba Kontroli Sądu Najwyższego. Co pana zdaniem w tej sprawie powinno się wydarzyć, jakby pan tę sprawę skomentował? Dziękuję.
Drodzy Państwo, decyzja jest po stronie Państwowej Komisji Wyborczej. Ja mam nadzieję, że Państwowa Komisja Wyborcza odpowie na pytania pana ministra finansów i później pan minister finansów na tej podstawie będzie mógł podjąć decyzję. Dla mnie nie, nie, nie ulega żadnej wątpliwości, że PiS, który po prostu używał pieniędzy publicznych na prowadzenie swojej kampanii wyborczej, co jest absolutnym skandalem, powinien za to ponieść odpowiedzialność. I dla mnie to jest jasne, ale tutaj decyzja, tak jak mówię, po stronie Państwowej Komisji i samego pana ministra.
Dzień dobry, Paweł Chyb, Telewizja Polsat. Ja mam pytanie o prowadzenie kampanii, o jej wyniki do tej pory. Według sondażu wykonanego przez Ibris dla wydarzeń ma pan trzydzieści pięć procent poparcia, co daje pierwsze miejsce wśród kandydatów. Za panem jest Karol Nawrocki, niecałe dwadzieścia dziewięć procent i Sławo-, Sławomir Mentzen jedenaście i pół procent. Lecz jeśli chodzi o ocenę, kto najlepiej prowadzi kampanię, to obaj z Karolem Nawrockim macie ten sam wynik, z, z, z różnicą jednego punktu procentowego więcej właśnie dla pana.
Panie redaktorze, mnie najbardziej ciekawi, co mówią dzisiaj nasze babcie i nasi seniorzy a propos prowadzenia kampanii wyborczej. To jest dla mnie dużo ważniejsze niż niejeden sondaż. I dzisiaj naprawdę czuję się bardzo dobrze w związku z tym, bo dzisiaj mieliśmy fantastyczne spotkanie, prawda? I wygramy, dokładnie o to chodzi. I to jest dużo ważniejsze. Natomiast ja mówiłem zawsze, od samego początku, że te sondaże będą bardzo blisko, że będzie się liczył każdy głos. Te sondaże się będą zmieniać, tak jak nawet w ostatnich dniach, prawda? Jeszcze kilka dni temu niektórzy załamywali ręce, teraz jest lepiej, ale na końcu będzie naprawdę bardzo, bardzo blisko i będzie walka do samego końca o każdy głos, dlatego prowadzimy tak aktywną kampanię wyborczą.
Kolejne pytanie.
Dzień dobry, Justyna Prywer, Telewizja Polska. Panie prezydencie, chciałam pana zapytać, jak pan ocenia sytuację, jak pan ocenia też zachowanie swojego kontrkandydata Karola Nawrockiego, który kiedy był dyrektorem Muzeum drugiej Wojny Światowej, korzystał z luksusowego apartamentu prawie dwieście dni, także z tego pokoju dwuosobowego, nic nie płacąc, czyli korzystając z pokojów, apartamentu instytucji, którą zarządzał, zupełnie bezpłatnie.
Znaczy, drodzy Państwo, no mówiąc wprost, jest to, jest to oburzające i jeżeli pan Nawrocki jest tak bardzo radykalny w swoich poglądach, no to oczekiwałbym od niego, że będzie również radykalny wobec swoich postaw, które tutaj pozostawiają, mówiąc delikatnie, wiele do życzenia. Więc mam nadzieję, że, że pan Karol Nawrocki się po prostu z tego rozliczy.
Mhm. Czyli zwróci pieniądze, tak? Powinien.
Słuchajcie, babci seniorek, no kogo mamy słuchać w tej sprawie? Kto ma największe doświadczenie? Wszyscy tutaj mówią, że powinien się rozliczyć, no więc to jest oczywiste.
Panie prezydencie, drugie pytanie. Sejmowa Komisja zajmuje się projektem ustawy incydentalnej Szymona Hołowni i pytanie, kto ma stwierdzić ważność wyborów prezydenckich?
Drodzy Państwo, wszystko się musi toczyć zgodnie z prawem i na pewno powoływane przez PiS organy, które zostały powołane z pogwałceniem konstytucji i prawa, nie powinny tutaj w tej sprawie mieć nic do powiedzenia, dlatego że nam wszystkim zależy tutaj na pełnej przejrzystości i na pewności, że nikt nie będzie ingerował w proces wyborczy i że te wybory będą całkowicie wolne, transparentne. Wszystkim nam na tym zależy.
I ostatnie pytanie.
Witam, Aleksandra Szulga, T V N dwadzieścia cztery z tej strony. Ja mam do pana pytanie, jak skomentuje pan ruch polityków PiSu, którzy złożyli projekt ustawy o ograniczeniach w przyznawaniu osiemset plus osobom z Ukrainy, zbieżny z pana postulatem. I według polityków PiS ma być to sprawdzam dla pana, ponieważ według nich zmienił pan opinię w tej sprawie.
Ciekawe, że według nich zmieniam jakąś opinię. Ja się bardzo cieszę, jeżeli politycy PiSu się inspirują mną i moimi propozycjami, to dobrze, bo to pokazuje, że czasami mają odrobinę zdrowego rozsądku, więc wszyscy się powinniśmy z tego cieszyć w tym naszym podzielonym świecie, że ktoś kopiuje nasze czy moje pomysły.
Natomiast jak mogłem zmienić sprawę, jak mogłem zmienić zdanie w tej sprawie, skoro po prostu zmienia się rzeczywistość? Dzisiaj jesteśmy trzy lata po rozpoczętej wojnie. Wszyscy wiemy, że pokazaliśmy olbrzymią solidarność w momencie, kiedy przyjmowaliśmy Ukraińców i wszyscy się z tym zgadzali, wtedy politycy PiSu też. A dzisiaj jest już zupełnie inny czas i dzisiaj powinniśmy jasno wysłać sygnał w cały świat, że jeżeli chodzi o pracę, jeżeli chodzi o tych, którzy ciężko pracują, mieszkają w Polsce, ci mają prawo do, do, do osiemset plus, a ci, którzy nie pracują, takiego prawa po prostu nie mają. To jest po prostu zdrowy rozsądek. Zdrowy rozsądek, a tak jak mówię, zdrowy rozsądek dzisiaj powinien dominować. Mówię to od wielu, wielu dni i widzę, że nie tylko PiS się inspiruje tego typu słowami. Bardzo się z tego cieszę.